Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Koszt produkcji nowych opon, a także konieczność wyeliminowania zużytych egzemplarzy sprawiają, że renowacja opon jest dość dochodowym biznesem. Zastanówmy się, w jaki sposób odbywa się renowacja, aby odróżnić odrestaurowane opony od nowych. Metody renowacji opon. Na skalę przemysłową rozróżnia się gorące i zimne metody tworzenia nowej warstwy gumy. W obu przypadkach profesjonalna renowacja opon rozpoczyna się od następujących kroków. Ocena przydatności. Technik ocenia wizualnie stan kordu, metalowego szkieletu opony, obecność głębokich uszkodzeń usztywnień, warstwy między bieżnikiem a kordem, stopki i ściany bocznej. Aby zdiagnozować integralność struktury, wykonywana jest szirografia. Ten rodzaj interferometrii laserowej pozwala zdiagnozować wewnętrzne uszkodzenia zespołów i elementów konstrukcyjnych wykonanych z metalu i materiałów kompozytowych. Produkty nie nadające się do renowacji są wysyłane do recyklingu lub na składowisko odpadów. Szlifowanie starego bieżnika. Do zeszlifowania warstwy gumy używany jest specjalny frez. Boczna część bieżnika jest obrabiana mniej intensywnie. Nowa warstwa powstaje również na boku. Powierzchnia staje się jednorodna na całym obwodzie obszaru naprawy. Eliminacja defektów. Za pomocą przemysłowej frezarki uszkodzone obszary są szlifowane. Ubytki są wypełniane specjalnym środkiem polimeryzującym. Naprawa głębokich uszkodzeń, które naruszają integralność kabla, jest uzupełniana przez łatanie od wewnątrz. Na powierzchnię nakładana jest specjalna kompozycja składników klejących i okruchów gumy. Poprawia to przyczepność i wypełnia małe pory. Większe wgniecenia są naprawiane surową gumą. Ponadto proces naprawy może odbywać się na dwa sposoby. Wulkanizacja na gorąco. Po naprawie zewnętrzna część opony jest owijana gumową taśmą. Wykrój jest podawany do wytłaczarki, która zmiękczając materiał, podaje taśmę ze stałą prędkością. Liczba warstw zależy od typu opony oraz warunków eksploatacji. Szerszy pasek gumy jest nakładany na bok opony. Po nałożeniu materiał jest zwijany za pomocą specjalnych rolek. Pomiędzy warstwami nie powinno pozostać powietrze. Aby zapobiec przywieraniu opony do matrycy, powierzchnię posypuje się okruchami gumy pozostałymi po szlifowaniu. Opona jest zanurzana w specjalnej matrycy. To właśnie w tej matrycy odbywa się wulkanizacja w temperaturze sto czterdzieści do stu sześćdziesięciu C.
Aby stworzyć opór podczas formowania, wewnętrzna wnęka jest wypełniona gęstym materiałem, który jest następnie pompowany powietrzem. Ściany matrycy reprezentują przyszły bieżnik opony, a oznaczenie producenta, rozmiar, indeks nośności i prędkości, a także data renowacji, są formowane na częściach bocznych. Renowację opony kończy odcięcie pozostałej gumy po uformowaniu bieżnika. Metoda obróbki na zimno. Warstwa renowacyjna ma już bieżnik. Rodzaje wykrojów. Jednoczęściowy pierścień zakładany na starą oponę. Taśma bieżnika. Wiele osób narzeka, że ta metoda jest gorsza od stosowania solidnego elementu, ponieważ szew może się rozdzielić. Nowoczesna technologia umożliwia wykonanie połączenia tak mocnego, że gwarantuje niezawodność. Jak dotąd nie odnotowano takiego precedensu. Przed nałożeniem warstwy bieżnika powierzchnia jest pokrywana surową gumą, która działa jako środek wiążący. Połączenia są starannie przygotowywane i zabezpieczane masą klejącą. Po nałożeniu bieżnika materiał jest walcowany za pomocą rolek. Następnie produkt umieszczany jest w specjalnej kopercie szczelnie pokrywającej opony ze wszystkich stron. Szablony są umieszczane wewnątrz, aby utworzyć wszystkie niezbędne oznaczenia. Powietrze jest usuwane z pustych przestrzeni. Końcowe łączenie warstw gumy odbywa się w temperaturze około sto pięć do stu dwudziestu O C, co jest lepsze. W dawnych czasach zwolennicy wulkanizacji na zimno narzekali na starzenie się gumy, które występuje podczas przetwarzania w wysokiej temperaturze. Nowoczesny sprzęt technologiczny zmniejsza negatywny wpływ na strukturę materiału. Zarówno wulkanizacja na gorąco, jak i na zimno pozwala uzyskać monolityczną strukturę. Dlatego spory dotyczące niezawodności jednej lub drugiej metody nie są już istotne. Wszystko zależy od zgodności z technologią i jakości sprzętu. Koszt obu rodzajów produkcji jest również w przybliżeniu taki sam. Różnica zależy od ceł podatkowych na materiały. Jak odróżnić i czy warto kupić? Guma bieżnikowana ma napis Retreaded, uniwersalne oznaczenie w języku angielskim, Remould, U S A, Regummerat, Niemcy, Retreadet R F. Metoda renowacji opon już dawno zyskała popularność na całym świecie. Michelin, Bridgestone, Goodyear, Nextread, Continental I P oferują możliwość regeneracji swoich opon. Ponieważ technologia ta zyskała szeroką popularność, na rynku dostępne są słabo naprawione warianty. Takie opony można rozpoznać po rozwarstwieniach i krzywych krawędziach warstwy naprawczej, asymetrycznych konturach bieżnika. Należy pamiętać, że nie wszystkie modele opon można naprawić. Jeśli w procesie renowacji użyto materiałów niskiej jakości, taka guma zużyje się szybciej. Nacinanie bieżnika.
Od razu należy zaznaczyć, że fabryczna renowacja opon nie ma nic wspólnego z nacinaniem bieżnika pogłębiaczem. Pogłębianie bieżnika tylko na chwilę wydłuża jego żywotność. Co więcej, metoda ta ma zastosowanie wyłącznie do opon, które posiadają wytłoczenie regroowable. W zdecydowanej większości opon napis ten można znaleźć na oponach ciężarowych. Usługa nacinania jest dostępna w wielu stacjach obsługi opon. Jeśli kierowca, który chce zaoszczędzić, znajdzie montażystę opon, który chce zarobić, nikt nie zastanawia się nad przydatnością opon do takiej operacji. Dość powiedzieć, że po nacięciu bieżnika pogłębiaczem zdarzały się przypadki pękania opon w ruchu. Czy to się opłaca? Wykonalność takich manipulacji jest wątpliwa z kilku powodów: zwiększone zużycie metalowej ramy, co zmniejsza potencjalną liczbę uzupełnień poprzez budowanie warstwy bieżnika. Ponadto specjaliści niechętnie podejmują się odbudowy ze względu na możliwość pojawienia się ukrytych wad w strukturze zasilania. Jeśli po nacięciu od metalowego kordu do głębokości bieżnika jest mniej niż dwa milimetry, opona nie podlega dalszej renowacji. Pogłębianie bieżnika, nawet w oponach zaprojektowanych do takich operacji, prowadzi do zmniejszenia warstwy pod bieżnikiem, co sprawia, że opona jest bardziej podatna na uszkodzenia. Ryzyko uszkodzenia kory, które może wystąpić w przypadku błędu technika. Wada uniemożliwia dalsze użytkowanie. Niemniej jednak, prawidłowo wykonane bieżnikowanie opon, w których pozostała grubość warstwy bieżnika jest nie mniejsza niż dwa do trzech milimetrów, ma prawo do życia. W Federacji Rosyjskiej zasady użytkowania gumy z naciętym bieżnikiem regulują przepisy techniczne dotyczące bezpieczeństwa pojazdów kołowych. Paragraf pięć kropka trzy. pięć załącznika numer siedem stanowi: dozwolona jest eksploatacja ciągników siodłowych z oponami nacinanymi na osi napędowej i amortyzowanej, środkowej i tylnej, na wszystkich osiach przyczep lub naczep, w przypadku autobusów i trolejbusów, tylko na tylnej osi napędowej. A WordPress komentar Hello World.